Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj taki specjalny odcinek pogadankowy, a mianowicie jak ogłaszałem na TikToku, w jakim TikToku, na shorcie ostatnio, to wyczytałem, będąc na przerwie w pracy, że The Last of Us w końcu trafi na komputery stacjonarne, na pecety. Premiera tej gry odbędzie się 3 marca na Steamie, więc jeszcze troszkę czasu na to musimy poczekać, ale to jest naprawdę świetna informacja. Nastąpiło to w związku z tym, że wczoraj miał premierę serial The Last of Us na bodajże HBO. Jeszcze nie oglądałem, ale na pewno będę oglądał. A w związku z tym, że od lat, naprawdę od lat, odkąd usłyszałem o tej grze, zawsze chciałem w nią zagrać. Nawet rozważałem w pewnym momencie, że tylko dla tej gry byłbym w stanie kupić PS-a, ale w końcu wyszło tak, że tego PS-a nigdy nie kupiłem. A teraz naprawdę świetna informacja dla mnie, że wychodzi na pecety i na pewno tą grę będę kupował. I w związku z tym nadszedł mi taka myśl mnie nadeszła, że po prostu zaraz wam pokażę. Sklep. Ja już mam ją na liście życzeń oczywiście. Mamy ją tutaj w samym końcu. Jest The Last of Us Part 1. Gra, tak jak już mówiłem, 3 marca 2023 się pojawi. Ja już będzie oczywiście w pełni spolszczona, będzie pełny interfejs po polsku, dźwięk, napisy. I naszła mnie taka myśl, że można by coś tym uczcić to, że pojawia się na pecety. I pomyślałem, że zrobimy sobie konkurs.
Konkurs, w którym będzie do wygrania ta oto gra. Będzie to polegało na tym, że wygrana osoba po prostu dostanie, dodam ją do swoich znajomych na Steamie i po prostu kupię jej tę grę w prezencie. Tak to będzie wyglądało. Ale żeby do tego doszło, musicie się troszkę postarać. A mianowicie podstawowym takim warunkiem jest to, że w tej chwili na kanale jest 62 subskrypcje i by w ogóle ten konkurs nastąpił, musicie się postarać, nie wiem, szerujcie, namawiajcie znajomych, rodzinę. Te subskrypcje muszą być podwojone. Czyli skoro jest 62 subskrypcje, no to dajmy na to 125 subskrypcji musi być na kanale do 10 lutego. Czyli mamy dzisiaj 17 stycznia, więc macie praktycznie 10, 20, ponad 20 dni na to. Myślę, że jest to jak najbardziej wykonalne, żeby to zrobić. No i jeśli ten próg, jeśli zostanie osiągnięty wcześniej, no to tym lepiej, nie? Jeśli będzie ich więcej, tym lepiej. Ale to jest taki podstawowy próg, który musicie wykonać, żeby ta gra pojawiła się, żeby ten konkurs w ogóle doszedł do skutku. No i myślę, że no zobaczcie, gra można kupić w przedpremierze, kosztuje 260 zł, więc myślę, że taki prezencik każdemu by się przydał, zwłaszcza jeśli ktoś lubi ten tytuł i chciałby go mieć na komputerze. I w związku z tym, że to jest dość droga gra, jak na Steama, no bo na Steamie ta gra za 260 zł, no to jest dość droga pozycja, to myślę, że taki podstawowy warunek tego konkursu, żeby doszedł do skutku, jest jak najbardziej adekwatny do nagrody. Więc postarajcie się, nie wiem, szerujcie film, udostępniajcie, reklamujcie na swoich Facebookach, na jakichś innych swoich mediach społecznościowych. Namówcie kolegów, rodzinę, znajomych, przyjaciół. I myślę, że jest to jak najbardziej wykonalne. Tym, że od razu zastrzegam, że jeśli nie życzę sobie czegoś takiego, żeby były multikonta, że ktoś sobie powiedzmy 6 kont założy i zasubskrybuje z 6 różnych kont, bo to nie ma sensu. I w związku z tym będzie taka zasada, że ja tam spodziewam się, że część osób może wejść po prostu po to, żeby wziąć udział w konkursie, może wygram, a później i tak cię odsubuję, bo nie interesuje mnie twój content. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeśli wam naprawdę zależy, no to ta gra będzie oczywiście ogrywana na moim kanale, jak tylko się pojawi.
Ale chodzi też o to, że planuję na przyszłość więcej tego typu konkursów. Mam dużo ciekawych pomysłów z różnych rzeczy, które można by rzucić na te konkursy do wygrania. I jeśli nastąpi coś takiego, że powiedzmy do tego 10 lutego będę miał te 125 subskrypcji, czyli podwoi się ta ilość, która jest obecnie, a po zakończeniu konkursu nagle te subskrypcje znowu zlecą na dół, bo ludzie po prostu odsubskrybują kanał, a po konkursie to ok, no to po prostu więcej takich konkursów nie będzie, nie? Bądźmy uczciwi. Jeśli chcesz brać udział w konkursach, no to jednak subuj ten kanał, mi będzie bardzo miło, mi to pomoże w rozwoju, a i wy coś znajdziecie na tym kanale zawsze ciekawego. Kolejna sprawa. Jeśli już, dajmy na to, nastąpi ten moment, że zostaną te subskrypcje wbite, no to konkurs będzie polegał na tym, że wiadomo, czy będzie... Pojawi się następny film przede wszystkim, w którym ogłoszę, że konkurs się zaczyna, przedstawię konkretnie, jakie będą warunki, no ale tak wstępnie mogę powiedzieć, że na pewno będzie to wymagało subskrypcji kanału, która będzie, <laughs> musisz być subskrybentem, musisz być na Discordzie. Musisz być na Discordzie i na tym Discordzie musisz mieć zweryfikowane konto połączone z YouTube'em, w sensie, żebym ja był w stanie stwierdzić, czy ty to ty. W przypadku później udzielenia ewentualnej nagrody, poza tym na Discordzie będzie na bieżąco, co się dzieje z konkursem i tak dalej, więc tam informacje będą na bieżąco. Kolejna rzecz, no to wiadomo, trzeba będzie zalajkować filmik, tak jest standardowo u wszystkich, jakiś komentarz napisać i jeśli chodzi o komentarze. To komentarz będzie wymagany komentarz, który musisz w jakiś sposób, jak to powiedzieć, elokwentnie i ciekawie napisać, dlaczego ta gra akurat tobie ma przypaść. Ja, jak już okres konkursowy się zakończy, to po prostu wybiorę najlepszą odpowiedź i tę osobę przydzielę w moim oczywiście odczuciu. I ta osoba dostanie tą grę ode mnie w prezencie. A to od was zależy, jak będziecie pisać te komentarze. Im bardziej będziecie kreatywni, tym macie większą szansę, tak ujmijmy to w ten sposób. Jeśli chodzi o, co już o Discordzie powiedziałem, o warunkach konkursu powiedziałem, więc by nie przedłużać, ma być króciutki filmik, a już leci kurde 9 minut.
To by nie przedłużać, no to zakończymy ten film w tym momencie. Polecam naprawdę wziąć udział w tym konkursie, zainteresować się tym też, co jest na kanale, no bo taka gierka mieć na własnym komputerze, no to jest naprawdę hit, nie? Jeśli chodzi o tą grę, ona zdobyła ponad 100 nagród, ponad 100 nagród zdobyła w okresach swojej świetności. No i naprawdę jest bardzo fajną grą do ogrania, bardzo polecam. Sam się jaram strasznie, że ona w końcu będzie na pecety. I będę chciał ją ograć. No i pozostaje nam później czekać tylko, czy dwójkę wypuszczą też na pecety. No ale na chwilę obecną polecam też serial. Podobno jest bardzo dobrze zrealizowany. Możecie znaleźć go na HBO. No i nie przedłużając, tyle. Jeśli zainteresował Was ten filmik, jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, no to wiecie, jakie są warunki, więc łapka pod tym filmem też musi być. Im bardziej będzie on wyłapkowany, tym większa szansa, że trafi do większej ilości osób, którzy sami napłyną na kanał, więc to też jest jakby nie było sposobem. Też możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o takim konkursie, czy wam się podoba, czy warunki nie są według was zbyt ciężkie. Jeśli jednak wam to nie pasuje, no to ja się nie obrażę, nie? Po prostu więcej pieniądze, ja sobie grę tak czy tak kupię, na pewno ją ogram, a po prostu nie będzie konkursu i tyle, nie? Od was to zależy. Więc nie przedłużając, trzymajcie się ciepło. Zachęcam jeszcze raz do udziału w konkursie, zabijajcie na Discorda. No i tyle. Do zobaczenia. Hej!